Hej, tato. Jest ta łódka cała biała?
No bo jest cała biała. Chodź, Władek, chodź.
Ale dlaczego?
No bo jest tam taka cała biała.
Bo tak.
Budują?
Znaczy ją pomalowali teraz w wodzie, wiesz?
Tak, budują.
Mhm. Mamo, cześć!
Jutro przyjdziemy?
Dobrze, okej.
Ten
Przydałoby się, nie?
Dobrze.
piesek taki ładny.
Jaki piękny, no.
A możemy nie tutaj?
No.
To to był ten, co... Piękny. To ten, to ten piesek.
Ale ładny, nie?
Ale ma... Ale mamo, on był, on był gdzie indziej też.
A zobaczcie, jaki grzeczny siedział sobie grzecznie koło swoich państwa.
Tak. No, bardzo ładnie. A w ogóle ci państwo też fajnie zareagowali.
Jakby ugryźć tam przyszedł.
Mhm.
Tak się tak się nie Ha, ha.
Bardzo miło. Przyjemnie. Ha, hej, hej, hej.
Bardzo żaba hej.
Bardzo mała żaba.
E, proszę przyjąć kierunek na dom i już mnie tam
Sreto petekada.
Je sobie kebaba.
prowadzić. Bo ja...
Sreto pekedada.
Nie, jeszcze chleb chciałam kupić.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Klara, patrzysz?
Zejdź, Klara, zejdź, zejdź, zejdź.
No wchodzisz pani pod nogi, no.
Nie cały chodnik jest dla ciebie. Halo, Klara.
A możemy lody jeszcze w Promajnie?
Nie, ja już chcę do domu, proszę was. Mogą do Promajnie? Mogą, mogą, dobra, mogą.
Czekaj, co mogą?
Trzecie lody.
No to wy idziecie na lody, a ja idę pływać, ok?
Nie, bo ci będę potem zgarniać na siłę i będzie to trwało.
Tak. No ale mam ochotę jeszcze, no weź. Oho!
Aha.
Co?
Ja jeszcze idę po chleb, idę z nimi na lody, dajesz mi torbę, a ty tu nie wiem.
Dobrze. To ja się zgadzam, <laughs> jakby co.
Co?
Na taki postulat.
Ale wrócisz zaraz.
Wrócę. Hej, hej, hej.
Ej, to był kapitan. To był kapitan na takim Ja bym szła na motorek. Motor!
Chce mi się stąd wyjeżdżać w ogóle.
No mnie się też nie chce wyjeżdżać, no.
A myślisz, że mi się chce?
Ojeju. Dobra, to o jeden dzień możemy, tak? Wrócimy prosto na ten, na to rozpoczęcie, tak?
Nie, ja chcę, ja,
Co najmniej.
No.
ja nie będę się spóźniać na moim, jak mój ostatni roku szkolnego. Ale się ciągle.
Gawrońska, poczekaj. Basiula, Basiula, poczekaj.
Co tam?
To tam. Kto tam, to tam.
Idziemy, chodź.
Rotam, pierdotam.
Mhm.
Dobrze, chodź.
Pierdotam.
Cicho,
Klara.
Nie obchodzi mnie.
Klara, Klara, Klara. Uspokój się.
To żyje w tukanie.
Klarcia. Co? No przecież to była resztka.
Dobra, tamto drugie to sobie dopiero w Polsce.
To mnie nie obchodzi.
Dobrze.
Ale sobie kupię. Mogę jeszcze?
Ktoś idzie teraz do Baszki, a nie wraca z Baszki.
Możesz. Ale nie powinniś, wiesz o tym.
Wiem.
Do Baszki z Baszki.
No, to może...
Do Baszki z Baszki.
Dobra, tak będzie jakieś spotkanie towarzyskie, to wtedy, dobra?
Tak.
Jakie spotkanie towarzyskie?
No ja ci powiem.
Klara, ty weź nie podsłuch.
Jak to było? Nie, pod...
No, nie podsłuch.
nie będę podsłuchiwać.
No i dobrze. Basiula, spójrzcie. Hej, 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 hej.
No nie możemy zdjęć.
Hej, hej, hej. Hej. Bardzo mała żaba.
Chodź,
Ja sobie sobie kamerę.
Je sobie kebaba.
Na kanapie, się drapie.
Muchy sobie łapie.
Po dupie się drapie. Hej, hej, hej.
Hej, hej, hej.
Żaba, smoka baba, się na kanapie, muszę drapie. Hej, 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 drapie, hej, hej, hej. A możemy jutro pójść do tej restauracji?
Ła.
Nie, chcę iść do tamtej, bo tam jest dobra ryba.
Właśnie, dla was jest ryba, dla nas są tylko kiełbasy.
A co ty chciałaś? Powiedz mi, co chciałaś?
Sushi.
Sushi, proszę cię, w Chorwacji sushi.
Poważnie.
Gawrońska, błagam cię, nie.
Ale tu są ryby. Jest ryba, jest
Ale sushi
No trochę cię chyba poniesło cię, poniesło cię.
ryba.
w takim chorwackim kurorcie chcesz jeść sushi, no weź.
No jest ryba.
Cześć, uszanowanie.
Sushi to można jeść na przykład w Paryżu.
Hej.
Sushi to można jeść nawet w Polsce, ale nie tu.
Kurwa, to tam nie jest. Ale w Chorwacji jest przecież ryba, ja nie wiem.
Zrobię wam sushi w domu.
Dobra.
A co chcesz ma być? Tuńczyk?
Ogórek, ogórek i łosoś.
Ale jaka ryba?
Ogórek, ogórek, ogórek.
Z łososiem?
Zielony ma garniturek.
Ale chodzi o to, żebyś próbowała jakichś nowych rzeczy.
I czapkę, i sandały.
To jesteśmy umówieni na...
Zielony, zielony jest cały.
Ty nie śpiewaj lepiej.
Jesteśmy umówieni na sushi.
W domu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ej, mamo. No, ale śmieszny, on ja tam.
Pieski tak mądre jak Amstafki, jak Rita.
To był bull terrier.
To są tak mądre pieski, tak samo jak Rita była.
No. Tak, i czują swoją wartość tak samo jak Amstaffy.
No.
Ale amstafki są złe.
Słodziule, nie? Ja też kocham amstafki najbardziej na świecie.
Ale, ugryź?
Tak? Bardziej niż owczarki niemieckie?
Ale, ale na dzień
Bardziej.
Długowłose?
dziecka?
Bardziej.
Powiedz to Ugryziowi. Weź mu to powiedz.
Bardzo mi przykro, ale...
No idź, idź i mu powiedz.
Ej, mamo, ale na dzień dziecka?
Amstafki kocham miłością absolutnie najwyższą, jeśli chodzi o psy.
Teraz powiem ci, że na dzień dziecka jakby był ugryź, to on był taki.
A na drugim miejscu? Ugryź.
A teraz gdy on
A nie, amstawki są.
Amstaffy są super. No. Jeszcze kiedyś może będziemy mieli.
Je.
Zobaczymy.
Tylko ciekawe, czy się będą gryźć z Ugrysia.
Z ugryziem na pewno się będą gryzły.
Tato, ile Ugryź ma lat?
Cztery.
Yy, cztery.
Daj mi torbę, bo idę z nimi na lody.
Można chciałaś sushi, to ma... To nie jest też, to jest ogórek.
Piękna komenda, Barbara.
Ej, mamo, Klara mówi, że to jest...
Daj mi torbę. Proszę.
<laughs> Ej, bierzemy lody?
Bierzemy, bierzemy, należą wam się.
Bierzemy, bierzemy. Tam jest mało baterii, wiesz?
Dobrze. Dam sobie radę.
Ej, trawę czuję.
Ej, ej, ej. No i o
Nie czułeś?
Banan!
już, tak, już cię, tak, już cię trawa kręci. Hello, dobry wieczór.
E, dobry wieczór. Poprosimy e, trzy gałki po jednej. Tak. E, który chcesz?
How to say dobry wieczór in Croatian? Dobry wieczór, dobry wieczór. Dobro wieczór, dobry wieczór.
To podobnie jak po polsku.
Dobry wieczór.
Co chcesz, Władziu? Nie machaj tym, nie, ma, nie masz tym. Co chcesz? Czy ktoś chce?
Który Władek? Szybko,
Nie.
Ja na razie nie wiem.
który?
Szybko, raz, dwa.
No to ja chcę ten, ten koktajl.
Koktajl? Jeden koktajl.
Dobra, jeden koktajl.
Władziu? Władek.
Hmm.
Nie no, ja z nimi po prostu się wykończę.
A wiesz, że ten pan nam dał kiedyś lody, tak po prostu.
Wiem.
Ten taki koło Oreo.
Koło Oreo.
E, jogurt czy Snickers?
Snickers.
Snickers, dobra, Snickers.
Ten? Ten? Okej. A ty, Matylda?
Tyle, tyle. Ja kokomenta.
Teraz?
Tak się pisze, kokomenta.
Który to, to ostatnie?
Tak. Mięta z czekoladą.
Chyba to jest mięta z czekoladą, tak? A może i ja bym coś wzięła?
Dobra.
Nie wiem, co. To może jeszcze jeden.
Matyśka, proszę.
Pomarańcza. Chcesz coś?
Tak.
To bierz, to będziemy akurat mieli na równo, no.
A mogę czy nie? Dobra, to, to biorę.
Mhm.
To ja chcę, tak jak Matyśka, mięta z czekoladą jeszcze jedna.
Mm. Dziękujemy.
Chwala wam.
Do jutra. Dziękujemy, chwala wam.
Dziękujemy.
Fala! Fala! Niezła fala.
<laughs> Chwala, niezła fala.
Ale dobra.
Napój ci smakował?
O Boże, zarąbiste są.
Mhm.
Naprawdę, to są najlepsze lody tutaj w Promajnie.
Nie tylko w Promajnie. Są w ogóle najlepsze lody.
Mhm. Matyśka, mięta z czekoladą.
Mamo, jak ktoś porównuje to z tym, smakuje to jest prawie tak samo.
Naprawdę super. Bomba.
Podobne, no. Ale dobra.
No zarąbiste są, naprawdę.
Koktajl też dobry, co
No, wymieniamy się.
Ojeju, ojeju. A co ty masz?
Pomarańcza.
Mm, pomarańcze.
E, e.
Stoimy na ulicy.
Dobra, też spoko. Bo to jest taka pomarańcza.
Halo? No, o! Stoimy na ulicy.
Mhm. No okej. Dobra. Zgadzam się.
Hmm, dobra. Bardzo. Idziemy po chleb jeszcze chodź.
Dobra, gdzie? To Studenaca?
Jak będzie tutaj, to tutaj, a jak nie, to to
Okej.
W ogóle mi się nie chce stąd wyjeżdżać, absolutnie.
No mnie też.
Mogłabym tu zostać tydzień.
Ile? Tydzień?
Tydzień. Mhm.
Ja też.
Coś czuję, że jutro będziemy kminić.
To już zdaje się na ciebie.
Ale coś się musimy umyć.
To chyba wy.
O, dobra muza. Audi.
Dla mnie tam dzisiaj była niezła muza, chociaż jeszcze bym podkręciła kilka kawałków, bym, bym im podpowiedziała, ale było nieźle.
Ja mówię o muzie w tym Audi. Audi też fajnie.
A gdzie mniej pasuje. To nie wiem. Mhm.
No tu przecież nie ma chleba. No halo. No ludzie.
Muchas gracias. Ciao.
Muchas gracias.
Jest mało, nie?
Nie. Weź jedno. To.
Jest mało.
Mhm.
No to było.